Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść. Gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali, tak mówił do nich: jeśli cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by przypadkiem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca, a wtedy musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. A gdy przyjdzie ten, który cię zaprosił, powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, mówił także: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, <clears throat> ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. <clears throat> Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Takie dwie myśli są w dzisiejszej Ewangelii. Jedna związana z tym, żeby nie wywyższać się, a druga myśl, jeżeli niesiemy pomoc innym, to nie ze względu na to, że nam odpłacą, ale wówczas będziemy mieć zapłatę w niebie. Zobaczmy, jak często ludzie wywyższają się, którzy w zasadzie niewiele znaczą. A znamy ludzi bardzo wybitnych, wielkich, chociażby wielkich aktorów niektórych, którzy są bardzo skromni i nie obnoszą się, że są wielcy. Albo różnych sportowców znamy, chociażby takich, którzy, różnych skoczków, którzy kiedy rozpoczynają skok, żegnają się. A więc i nie wywyższają się, że są wielcy, znani. E, dlatego starajmy się nie zajmować pierwszych miejsc, bo wtedy, kiedy gospodarz przyjdzie, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, to powie: przesiądź się niżej. A jeżeli zajmiemy ostatnie miejsce, to wtedy zaszczyt nas spotka, bo gospodarz powie: przesiądź się wyżej. A więc kto się poniża, będzie wywyższony. Zatem starajmy się być bardzo skromni i wiedzieć, że to, co otrzymaliśmy od Boga, to On nam dał. To nie jest wielka nasza zasługa, a więc zasługa Boga, zasługa naszych rodziców, którzy przekazali nam tajemnicę wiary i tą wiarą mamy się dzielić z innymi. A więc skromność jest bardzo ważna. E, a więc zachowujmy tę skromność. Nigdy nie wywyższajmy się. E, dalej, jeżeli e, następna część Ewangelii nawiązuje do tego, e, jak Chrystus mówi do tego, który go zaprosił, do faryzeusza, gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, braci, krewnych, sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili, miałbyś odpłatę. Ale zaproś tych skromnych ludzi, biednych. Pamiętam takie zdarzenie, kiedyś gdzieś tam jechałem w drogę, to chyba na Mazurach było, taką biedną kobietę odwiedziłem, nie, dawaliśmy jej pomoc. Jak ona była szczęśliwa, ja nie zdawałem sobie sprawy, ile radości można sprawić takiej osobie, kiedy zboczyłem z drogi, jadąc samochodem, odwiedziłem tę panią skromną, biedną. A więc widzimy, żebyśmy zapraszali tych ludzi, którzy nie są w stanie nam się odwdzięczyć. Tak jak w ramach Fundacji S O S Obrony Poczętego Życia nie patrzymy na wdzięczność, tylko służymy tym ludziom, samotnym matkom, ofiarom przemocy domowej, ze względu na to, że potrzebują pomocy. Nie patrzymy, że nam się odwdzięczą, ale nieraz były przypadki, pamiętam kiedyś głosiłem kazania, chyba w Otwocku, taka pani, która była w naszym ośrodku, mówi: proszę księdza, mój syn dostał się na Wojskową Akademię Techniczną, bardzo szczęśliwa. A więc widzimy, gdzieś tam człowiek dowiaduje się, że to dobro zawsze procentuje. A więc chciejmy troszczyć się o innych ludzi, nie o tych, którzy nam się odwdzięczą, którzy są znani, ale w swojej skromności chciejmy nieść pomoc tym ludziom, którzy potrzebują pomocy. To jest bardzo ważne. A więc dalej czymś najważniejszym jest to, aby osiągnąć Królestwo Niebieskie, a więc aby się zbawiać nie samemu, ale z innymi ludźmi, bo wtedy Pan Bóg zapyta się, a gdzie jest twój brat, twoja siostra, ten brat i siostra, którzy pobłądzili, różni. A więc chciejmy przede wszystkim poprzez przykład dobrego życia zachęcać innych do zbawienia. Bo można powiedzieć, że w dzisiejszych czasach Ewangelia będzie odczytywana z naszych czynów, a więc z przykładu życia. Starajmy się swoim czynem, przykładem dobrym zachęcać ludzi do zbawienia. Bo co z tego, że będziemy mówić tak jak faryzeusze pięknie mówili, Chrystus nazywał ich grobami pobielanymi, ale nie dawali przykładu życia. Dlatego mówił, tak jak groby są na zewnątrz piękne, bielone, a wewnątrz pełne kości trupich. A więc dawajmy przykład żywej wiary i zachęcajmy ludzi do zbawienia. A więc mamy w dzisiejszej Ewangelii dwa elementy takie bardzo ważne, żeby być skromnym i żeby nie zajmować pierwszych miejsc i dalej, żeby nie nieść pomocy tylko ludziom, którzy są w stanie nas, nam się odwdzięczyć. Życzę, kochani, miłego, pogodnego dnia. Wchodźmy na portal prawy kropka p l.